I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, cześć, to jest mój kolejny odcinek z kanale ze Squad Busters, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że będziemy odblokowali nowego Herosa. Ale zanim to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was widzowie nagrał więcej. Przypominam, że lecimy po 2000 subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o suby, czyli wbicie 2K subów. Więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Moi drodzy, tydzień temu nagrałem odcineczek z opowiadania, przedstawiania wam wszystkiego, co pojawiło się w nowym update'cie. Tak była, widzowie, aktualizacja i dodałem mnóstwo różnych zmian, z czego jestem szczęśliwy, no bo gra się rozrasta i na pewno jest coraz fajniejsza i ciekawsza. Więc jeśli nie oglądaliście odcineczka z tygodnia temu, to zapraszam, bo tam wszystkie zmiany pokazałem wam. Teraz wam tak pokażę na szybko. No przede wszystkim dodaję dwie nowe postacie, Knuckles oraz Styles. Myślę, że spoko, bo zawsze to więcej postaci. Teraz już mamy 37, a było 35. Przy okazji sobie zupgrade'ujemy, widzowie, czarodzieja oraz Szelkę, więc to tak, widzowie, przy okazji. Po drugie, no ogólnie jest współpraca z Soniciem, to myślę, widzowie, że jest logiczne, skoro takie postacie dodali, ale oprócz tego, no Sonic jako Heros się pojawił, widzowie, sam Sonic pojawił się jako Heros, bo dotychczas mieliśmy Archer Queen, Mortisa, Króla Royala oraz Króla Barbarzyńców. No i ja na tych czterech herosów miałem tylko trzech i nadal mam właśnie te trzy tutaj, które widzicie po lewej stronie. Króla Barbarzyńców jeszcze nie zdążyłem odblokować, ale na pewno to zrobimy. Ale żeby było tego mało, no to tak jak już mówiłem, dodali Sonika, kolejnego herosa jako czwartego, sorry, piątego i szóstego dodali Spike'a. Widzowie, mamy Spike'a jako herosa, rozumiecie to, moi drodzy? Mój ulubiony zadymiarz z Brawl Stars pojawił się jako heros w Squad Busters, to jest, widzowie, niepojęte. Jego nawet nie ma, widzowie, Spike'a w postaciach. Jest mnóstwo postaci z Brawl Stars tutaj w tym oddziale. Na przykład, widzowie, szybko wam powiem: Bo, Colt, Szelka, Poco, El Primo, tutaj jeszcze Spam na pewno, Dynamike, Wiedźma, nie wiem, czy jako linii się zalicza, nie, no nieważne, Jessie, Nita, Penny, Ruffs, widzowie, Max, B, Frank, Leon, no naprawdę sporo jest tych postaci z Brawl Stars, ale Spike'a nie ma, ale jest jako heros, więc naprawdę fajnie. No i moi drodzy, przy okazji tutaj sobie obierzemy misję, znaczy misję po prostu, no misję, nagrody za misję.
więc też myślę, że spoko. No i tutaj jeszcze mamy 50 biletów w stylu do odblokowania, mamy ich mega dużo, tak by the way, bo mamy aż ich ponad 5000, więc moglibyśmy kupić mega dużo skinków, takich jak tutaj na przykład te dwa, no ale to kupimy kiedy indziej. Tutaj jeszcze sobie odblokujemy dwa goblinki kompletnie za darmo, więc też myślę, że spoko. I przechodzimy do ostatniej rzeczy, widzowie, na szybko. Tutaj mamy sklep tego właśnie Sonika. Tutaj w lewym dolnym rogu jest napisane odbierz więcej nagród w nawiasie 10. I na ostatnim odcinku tydzień temu było napisane 15, bo już 5 nagród odblokowaliśmy, by odblokować Sonika, czyli tego naszego kolejnego herosa. No to tutaj odblokowaliśmy, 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 ale nie tak, że za darmo wszystko, bo tylko musieliśmy no kupić po prostu te, moi drodzy, pierścienie. Tu akurat za 8,5 tysiąca golda można kupić 1000 i my musieliśmy kupić te 1000, bo po prostu nas nie było stać. I widzowie, kupiliśmy, no i odblokowaliśmy sobie kilka, widzowie, tutaj właśnie tych nagród. A że teraz mamy jeszcze 1400 pierścieni, to możemy polecieć dalej, więc sobie odblokujemy 150 punktów herosów, które są równie dobrze ważne i potrzebne, bo dzięki nim możemy właśnie sobie ulepszać, upgrade'ować herosów, tutaj jakieś różne moce dokupować, czy do Archer Queen, czy do Króla Royala, więc to na pewno nam się przyda, gdy będziemy chcieli upgrade'ować na przykład Sonika czy Spike'a. Ale dobra, kupujemy dalej, widzowie, potra skrzyń. No czy przyda się, czy nie przyda, nieważne, najważniejsze, żebyśmy odblokowali dalej. 3000 golda, myślę, że spoko. Za darmo jakaś rzadka, bardzo duża skrzynia, 10 penny, spoko. Lecimy dalej po kolejne punkty herosów, tutaj po kolejne gwiezdne żetony. No i zaraz nam zabraknie, widzowie, tych pierścieni, ale jeszcze całe szczęście tutaj mamy za darmo 3K golda. No i tutaj już tam pierścieni niestety nie wystarczyło, a musimy ich giga dużo mieć, widzowie, 3 razy 750. Więc wchodzimy w sklep, klikamy za 8,5 tysiąca golda, kupujemy 1000 pierścieni. No i teraz lecimy dalej, odblokujemy kolejny, widzowie, skrzynia epicka, bardzo duża, co z niej dropnie, widzowie. 15 leonów, okej, fajnie. Lecimy, a tu już nam znowu nie starczy, widzowie, to lipa, to lipa, że nam znowu nie starczy, bo musimy kupić kolejne, a możemy kupić ostatni raz, widzowie, już więcej nie będziemy mogli kupić, bo już po prostu nie ma. 3 oferty mieliśmy, dwie kupiliśmy na dzisiejszym odcinku, jedną na poprzednim, więc niestety już nie możemy. Odblokujemy kolejne, widzowie, punkty herosów i zabrakło nam, widzowie, ilu? Zabrakło nam 100, równych 100, widzowie, pierścieni do tego, aby odblokować sobie Sonika. I zaraz zapytacie, jak zdobyć, widzowie, pierścienie. Po pierwsze, z darmowych prezentów tutaj można, widzowie, zdobyć.
W sensie za wygrane. Po drugie możemy zdobyć grając Ligę Oddziałów, więc sobie zagramy jeden meczek Ligi Oddziałów i postaramy się, moi drodzy, zdobyć. Tylko czy zdobędziemy 100? Nie wiem, widzowie, na pewno nie z gry. Na pewno nie z gry. Po prostu byśmy musieli chyba zrobić dwa winki, żeby, moi drodzy, z tych darmowych prezentów dostać, bo tam myślę, że mogłyby dropnąć. Tutaj, widzowie, nie wiem, więc trochę się obawiam, ale dobra, możemy spróbować na szybko. Dobra, lecimy. Speedrunujemy tą gierkę, speedrunujemy tą gierkę, moi drodzy. Moi drodzy, zostały niecałe 3 minuty do końca. Nam się nie udało jeszcze zdobyć żadnego, widzowie, pierścienia, żadnego pierścienia. Ale zobaczcie, tutaj możemy tak, zdobyliśmy już, a nie, zdobyliśmy, to sorry, zdobyliśmy, no tak, przecież, widzowie, kupowałem postacie, bo za każde kupowanie postaci te pierścienie się zdobywa. Widzicie, już mamy 8 w lewym górnym rogu, nawet 9, więc spoko. I musimy, widzowie, tam było napisane, że musimy mieć ich 100. No wiadomo, że 100 tak nie uzbieramy, no bo po pierwsze ani gierka, widzowie, nie będzie tyle trwała, ale ani tyle, widzowie, na pewno nie kupimy postaci, no bo to jest nierealne. Ale tak jak mówię, wygramy dwie gierki, no i liczę, że z tych darmowych prezentów tam w prawym dolnym rogu, tak jak w Brawl Stars Star Dropy mamy za darmo, to jak tutaj prezenty. I myślę, że z tych prezentów może nam dropnąć, ale też nie wiem, czy liczba taka typu, nie wiem, ile, 50, 70, bo nie wiem, ile, widzowie, będzie nam brakowało po tych dwóch gierkach rozegranych tutaj. No na ten moment mamy pierścieni i nawet nie wiem ile, widzowie, ale coś około 10, więc no lipa nie lipa i dobrze i źle, widzowie, i dobrze i źle. Mogło być zawsze lepiej, ale też wiadomo, mogłoby być zawsze gorzej. O kolejne dwa mamy, 12 mamy w sumie, no. 13, lepsze 13 niż 0, tak widzowie, no ale 13 do 100, no to jest mała liczba, to nie ukrywajmy, jest mała liczba. Dobra, ale zaraz możemy chyba kolejną postać sobie kupić, tylko się tutaj zbugowałem. Dobra, zniszczmy sobie jeszcze tutaj tego robota, tutaj kolejnych dwóch pokonajmy. Dobra, fajnie. I teraz sobie tutaj, widzowie, kupmy, uwaga, uwaga, handlarza. Dobra, ile mamy, widzowie? 14, no mało, mało. Ale dobra, jeszcze sobie tutaj, widzowie, tutaj coś zbierzmy. Monety i chyba klejnoty tam były. No nieważne, widzowie, najważniejsze jest to, żeby sobie kupić kolejną postać i kolejny nawet niech to będzie handlarz. No ja to robię tylko teraz pod, moi drodzy, te właśnie pierścienie, by mieć ich jak najwięcej. Ten chłop ma 400, 400, moi drodzy, chłop miał tych gemów. To ja wolę od niego uciekać, bo chłop jest jakiś spocony. Dobra, wolę rozwalić tego tutaj robota teraz. Dobra, spoko, moi drodzy.
I lecimy dalej, lecimy dalej. O nie, ten chłop mnie podjeżdża, chłop mnie podjeżdża. Dobra, ja uciekam, moi drodzy, ja uciekam. Jak najdalej od niego. <coughs> Dobra, kupujemy sobie Poco. Kolejne dwa pierścienie. Mamy ich, widzowie, 19, więc trochę lipa, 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 lipa. Dobra, zróbmy coś takiego, moi drodzy. Zróbmy coś takiego. Dobra, ja uciekam, moi drodzy, ja uciekam, ja uciekam, bo chłop mnie rozwali, chłop mnie rozwali, chłop mnie zaraz rozwali. Dobra, top 3, udało nam się, widzowie, zdobyć top 3. No, okej, no lepsze top 3 niż top 4, 5, 6, 7, więc jestem nawet zadowolony, ale dobra. Teraz ile tak, 4 pucharki dostaliśmy. A już mamy chyba, a nie, jeszcze nam brakuje jednego wina do darmowego prezentu. No zrobiliśmy 19 widzowie pierścieni, no to nie jest za dużo, ja zdaję sobie z tego sprawę. Ale dostaliśmy, widzowie, ile koltów, bo nawet nie patrzyłem. Ja wiem, że są potrojone, ale nie wiem, ile dostaliśmy, moi drodzy, w sumie. A, 27, no to okej, to nawet sporo tych koltów dostaliśmy. To sobie zupgrade'ujemy tutaj i misję też sobie również odbierzemy. Więc spoko. I tutaj ilu nam brakuje, widzowie? No dużo, <laughs> jeszcze dużo. No dobra, to ja sobie, widzowie, zagram jeszcze jedną gierkę i zgarniemy ten prezent na dole i wam przedstawię, ile zdobyłem, widzowie, tych pierścieni za gierkę i przy was odblokuję sobie prezent, więc ja sobie klikam, ja sobie po prostu zagram skok na pierścień. To może być, widzowie, coś z dużą ilością pierścieni, tak szczerze. A nie, dobra, to dobra, pomyliłem się, widzowie, jednak nie, jednak nie. No dobra, po prostu widzimy się, widzowie, po gierce. Ogólnie zostało 5 sekund do końca i udało mi się top 2, miałem powiedzieć, ugrać, niestety wyprzedzili nas w ostatniej sekundzie i mamy znowu top 3, więc na dzisiejszym odcineczku dwie rundy zakończyliśmy na miejscu trzecim. No i dobrze i źle, zawsze to, widzowie, 4 pucharki do przodu, a w sumie 8, bo z dwóch gier. No i, widzowie, udało mi się 22 pierścienie zdobyć, czyli 3 więcej niż w poprzedniej rundzie. No i mamy skrzynię, widzowie, teraz zwykłą dużą, 9 koltów razy 3, więc spoko. No i o tym mówię, o darmowym prezencie, że tutaj musi wypaść nam, widzowie, przynajmniej z 60, żebyśmy mieli, a wypada nam, widzowie.
Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Dobra, <laughs> nie mam pytań, 750. No i jeszcze, widzowie, 250 golda, jeszcze jakieś punkty stylu, gwiezdne żetony. No i o taki prezent mi, widzowie, chodzi. Dostaliśmy 750, więc to jest teraz, widzowie, to jest teraz taka liczba, gdzie możemy sobie właśnie tego Sonika odblokować, przy okazji jeszcze jakieś misje i 300 punktów herosów, widzowie, więc spoko, już mamy ich prawie 17 tysięcy. No i teraz wchodzimy sobie w Tutaj tego Sonika, odbieramy go za 750, a mamy drugie tyle, więc mega spoko. 3, 2, 1, moi drodzy, i uwaga, tak jest, widzowie, odblokowaliśmy nowego Herosa, Sonika. To jest nasz, widzowie, czwarty Heros na 6, więc jeszcze dwóch nam brakuje, ale naprawdę spoko, ja tam się cieszę. I jeszcze dostaliśmy coś takiego, nawet nie wiem, co to oznacza za bardzo, no ale spoko. No i tutaj, widzowie, już kolejny mamy i tutaj zobaczcie, patrzcie teraz na to, moi drodzy, patrzcie na to, ile tutaj teraz jest rzeczy do odblokowania dla samego Sonika. I to wszystko za te właśnie pierścienie. Więc zobaczcie, ile trzeba rozegrać gier, żeby to wszystko... Dobra, nie mam pytań, moi drodzy, jeszcze wam tylko pokażę tutaj właśnie w Herosach tego Sonika, taką się prezentuje. Myślę, że spoko, ja jestem naprawdę zadowolony. W kolejnym odcinku go będziemy testowali, moi drodzy, więc ja wam za ten odcinek dziękuję. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę dla was takich filmików nagrał więcej. Przypominam, że jesteśmy po 2000 subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discord, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!